Witam wszystkich, Katarzyna Jarczewska z Gminy Oborniki Śląskie. Na co dzień jestem gminnym koordynatorem odnowy wsi. Jestem wielkim fanem terenów wiejskich. Mieszkam również na terenie wiejskim w gminie Oborniki Śląskie i dodatkowo jestem jeszcze prezesem lokalnej grupy działania, która także skupia się głównie na terenach wiejskich. Jak oglądałam informacje w internecie na temat waszej gminy, byłam przerażona, że blokujecie tak naprawdę możliwości rozwoju nie tylko urzędowi i mieszkańcom całej gminy, ale także lokalnym przedsiębiorcom, twórcom, stowarzyszeniom, osobom, które mają jakieś pasje, rolnikom. Bowiem te osoby są tak naprawdę zabrano im możliwość skorzystania z jakichkolwiek środków i możliwości zaistnienia w arenie nie tylko gminy waszej, ale całego powiatu i województwa, a nawet kraju. Aby zaistnieć i pozyskać na to środki zewnętrzne, tak naprawdę warto być gminą miejsko-wiejską. Bo to są możliwości dla stowarzyszeń głównie, dla osób aktywnych. Wiem, że u Was nawet w samej miejscowości Michałowice są dwa stowarzyszenia, które są aktywne i dla nich, gdybyście byli gminą miejsko-miejską, byłyby duże możliwości nawet pozyskania środków. Czy to z odnowy dolnośląskiej wsi, czy to z przedsięwzięć promujących ideę odnowy wsi, czy z programu rozwoju obszarów wiejskich, z małych projektów, które są rozdawane przez lokalną grupę działania. Tutaj w sąsiedztwie macie naprawdę jedną z lepszych grup lokalnych, jest to Duch Gór. Tutaj zaraz pani pewnie dużo rzeczy powie ciekawych dla Was. I naprawdę warto skorzystać z tej możliwości. Jak zostaniecie gminą miejsko-wiejską z miejscowościami, które są poniżej 5000 mieszkańców, na pewno wtedy przystąpicie do tej lokalnej grupy działania. Koszty są naprawdę niewielkie, bo około złotówki od osoby rocznie, więc przy waszej liczbie mieszkańców około 7 tysięcy tylko składka roczna będzie ze strony gminy do lokalnej grupy działania, a korzyści będą naprawdę ogromne, bo nie tylko odnowa i rozwój wsi, czyli chodniki, świetlice i rozwój szlaków turystycznych, małe projekty, czyli remonty zabytkowych obiektów, imprezy różnego rodzaju, wydawnictwa, materiały promocyjne, ale także wyjazdy studyjne, wyjazdy zagraniczne, wymiany. Do Was ludzie by przyjeżdżali z całego województwa dolnośląskiego oglądać, co u Was się dzieje. Jesteście tak piękną gminą, że aż warto to wyjść z tym na zewnątrz, nie tylko pod względem turystycznym, ale także aktywności ludzi. W tym programie tutaj jest bardzo przydatna taka inicjatywa, jaką jest program odnowy dolnośląskiej wsi. W tym programie już jest praktycznie całe województwo dolnośląskie. Wy nadal nie możecie być, bo nie jesteście terenami wiejskimi. Tutaj my jako gmina w tym roku 2012 osiągnęliśmy największy sukces, bowiem Pęgów, wieś Tak naprawdę takie małe miasteczko jest najładniejszą miejscowością w województwie dolnośląskim. Druga miejscowość, Bagno, jest najlepszym startem w odnowie wsi. Te miejscowości mają teraz ogromne szanse, żeby pokazać się na zewnątrz. I przyciągają do nich ludzie, którzy chcą zobaczyć, co się u nas dzieje, jak można pozyskiwać pieniądze. Wiem, że na pewno są wśród Was osoby, które chciałyby zwiększyć możliwości rozwoju Waszej gminy i dlatego jest dzisiejsze to spotkanie, aby zobaczyć, jakie są korzyści, a jakie są też wady przystąpienia Waszej gminy do takiego działania, jakim jest utworzenie miejscowości wiejskich. Z tego co wiem, to chcecie na razie jedną miejscowość wyodrębnić, ale z obserwacji i z działań, które realizujemy nie tylko w gminie Oborniki Śląskie, ale w całym województwie, najbardziej opłacałoby Wam się wyodrębnić kilka miejscowości, żeby Piechowice były miastem do 5000 mieszkańców i na przykład te 4 miejscowości, które są dookoła, byłyby terenami wiejskimi. Wtedy jesteście w stanie jak najwięcej pieniędzy pozyskiwać na działania, które są realizowane u Was. Dodatkowo mieszkańcy także mogliby tak naprawdę na tym skorzystać. A wady to już później będziemy o tym rozmawiać, a na razie pokażemy korzyści. Ja tylko bardzo krótko pokażę informację, jak nasza gmina Oborniki Śląskie realizuje projekty z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i oraz innych działań, bo my nie jesteśmy liderem w pozyskiwaniu środków unijnych, ale jesteśmy liderem w działaniach społecznych i w tym, co się dzieje za pomocą ludzi, przy pomocy urzędu. I teraz kilka słów tylko, tak naprawdę przelecę. To jest prezentacja, która była na finale Pięknej Wsi, połączona z innymi działaniami. Zasoby gmina Oborniki Śląskie to jest dużo większa gmina niż wasza. Jest to gmina wiejsko-miejska, ale chciałabym was porównać do takiej gminy Prusice w powiecie trzebnickim, która jest ilościowo mieszkańców bardzo podobna, tak jak wy. I oni mają miasto Prusice i dużą ilość miejscowości dookoła. I miasto Prusice jest do 5000 mieszkańców, więc wszystkie działania mogą być realizowane ze środków zewnętrznych, tak samo jak na terenach wiejskich, więc mogą chodniki budować, mogą świetlice, ośrodki kultury montować, boiska, tak naprawdę wszystko. I to wszystko będzie dofinansowane w wysokości 75%, 70% z zewnątrz. Więc te pieniądze wracają do Was, macie pieniądze na kolejne inwestycje. My jesteśmy bardzo aktywną miejscową gminą, tak jak i wy. Mamy mnóstwo stowarzyszeń, klubów sportowych, wielu aktywnych mieszkańców, artystów.
Na pewno tak samo jak u Was, więc tutaj niczym się nie różnimy. Mamy zabytki, wy macie piękne góry, my nie mamy tych atrakcji, mamy kocie góry, ale mamy też obiekty, które warto rewitalizować. To jest piękne grodzisko w Bagnie, które będziemy teraz próbować realizować jego odtworzenie ze środków zewnętrznych. U Was takie możliwości byłyby tylko z regionalnego programu operacyjnego, ale tam jest naprawdę ciężko i jest bardzo mało pieniędzy na te działania już. A z programu rozwoju obszarów wiejskich, czy to z małych projektów, czy z odnowy rozwoju wsi, naprawdę dużo łatwiej pozyskać te pieniądze. Tu nie ma takiej konkurencji aż, wnioski są naprawdę łatwe, nawet stowarzyszenia są w stanie same to realizować. A z RPO naprawdę to już jest mnóstwo dokumentacji, studium wykonalności, projekty. Cała procedura musi być przed złożeniem wniosku już załatwiona i do osoby, do obsługi na tego projektu muszą być z dużą wiedzą. Tak naprawdę no, jest ciężko, a z programu rozwoju obszarów wiejskich i pozyskać łatwiej jest środki, i realizować, i rozliczyć. I urząd jest bardzo tutaj przychylny i pomocny. To są obiekty, które my ciągle realizujemy. To są tereny wiejskie. Na te tereny wiejskie rolnicy pozyskują pieniądze z tworzenia i rozwoju przedsiębiorstw i różnicowania w kierunku działalności nierolniczej. U Was też tych możliwości nie ma, bo nie macie miejscowości do 5000 mieszkańców. Więc rolnicy nie mogą kupić na przykład traktorów, innych urządzeń, ale tak naprawdę osoby, rolnicy, którzy mają gospodarstwo agroturystyczne, nie mogą inwestować. Z tych działań, jakimi są różnicowanie w kierunku działalności rolniczej i mikroprzedsiębiorstwa, możecie wyremontować obiekty noclegowe, możecie zagospodarować tereny dookoła. Wszystko tak naprawdę możecie z tego zrobić. A teraz musicie tylko z swoich środków i z projektów z wymiany z Czechami czy z Niemcami, bo to chyba jest tylko tutaj u Was ten projekt. Wszystkie takie działania, nawet bardzo niewielkie, takie, które no nie są rzeczami wielkimi, którymi można się chwalić, że pozyskuje miliony, ale mieszkańcy mają pomysł pokazania swojej miejscowości i chcą pozyskać około 2, 3, 5 tysięcy. Nie idą do gminy, tylko składają wniosek na przykład do Urzędu Marszałkowskiego na przedsięwzięcie promujące odnowę wsi. Tam jest 5 tysięcy dla stowarzyszenia na jedną miejscowość i robią sobie szkolenie, realizują na przykład takie przedsięwzięcia, jakie są wyprawy odkrywców i wtedy turyści przyjeżdżają, poznają miejscowość, dobrze się bawią. Oprócz tego mogą finansować imprezy. Imprezy to jest rzecz, która u nas jest dofinansowana, praktycznie każda impreza jest dofinansowana ze środków zewnętrznych. Czy to z unijnych, czy też z wojewódzkich, czy też z gminnych, czy z powiatowych.
I to jest naprawdę bardzo duża pomoc. Każda impreza 1000, 2, 5 tysięcy możemy pozyskać, bo jesteśmy terenem wiejskim i mamy prawo do małych projektów składać wniosek wspólnie nawet z innymi miejscowościami na jeden duży, na przykład cykl imprez w gminie Oborniki Śląskie. Dostajemy 25 tysięcy z małych projektów z LGD i realizujemy to. Zakończymy, mamy zwrot pieniędzy, mamy pieniądze na przyszły rok, znów na tą samą imprezę w całej gminie. I te pieniądze wracają, my je znów inwestujemy. Czasami zadajecie pytania, dlaczego, skąd wziąć pieniądze na początek. Te pieniądze można wziąć z pożyczki z gminy Oborniki Śląskie, na przykład u nas burmistrz gwarantuje te pieniądze w budżecie i stowarzyszenia, które realizują projekty z małych, z LGD na przykład, albo z Urzędu Marszałkowskiego, mają zapewnione pieniądze w budżecie i podpisują z nami umowę. Jak podpiszą umowę z Urzędem Marszałkowskim i rozliczą projekt, wtedy nam oddają te środki, które pożyczyli od nas z gminy. Jak jedno stowarzyszenie oddaje, są pieniądze na kolejne stowarzyszenie. I u nas, jak był teraz ostatnio nabór w LGD, na 30 wniosków, które przeszły, około 20 pochodziło ze stowarzyszeń. I tego by nie można było zrobić, gdyby to nie były tereny wiejskie. Do 5 tysięcy mieszkańców, bo powyżej 5 tysięcy no nie mamy szans pozyskać pieniędzy. Teraz mamy taki problem w gminie Oborniki Śląskie, mamy park miejski. Miasto jest 8,5 tysiąca mieszkańców. No nie mamy możliwości tego realizacji z RPO, bo się wszystkie pieniądze skończyły. Odnowa i rozwój wsi nie łapie nas, bo jesteśmy już miastem tak jak wy. No to z czego wziąć pieniądze? Możemy z małych projektów, bo małe projekty są takimi działaniami, gdzie można do 20 tysięcy mieszkańców. Więc wy już możecie tutaj startować. I w Piechowicach z małych projektów to jest kwota już teraz po zmianie 50 tysięcy na jeden projekt. Zrealizować wszystko. Mały projekt to jest tak elastyczne działanie, że możecie imprezy, możecie remontować obiekty, możecie tworzyć szlaki turystyczne, warsztaty przeprowadzać, organizować jakieś wyjazdy. Wszystko jest możliwe z tego. Inwestujemy w mieszkańców u nas w gminie i to jest największy nasz sukces. U nas nie ma niezadowolonych mieszkańców na terenach wiejskich, bo ciągle się coś dzieje. Ja pracuję w gminie, codziennie mam takie kolejki i każdy przychodzi, proszę napisać mi wniosek, proszę mi pomóc, proszę mi rozliczyć ten wniosek. Ale te osoby widzą, że coś się dzieje, mają możliwości i nawet już swoim majątkiem gwarantują te pożyczki na przykład z banku i realizowane projekty i się nie boją, bo wiedzą, że mają wsparcie. A w mieście nie ma takiej aktywności. W mieście mamy kilka stowarzyszeń, które są, ale one przychodzą i powiedzą, my chcemy pieniądze z gminy. A z terenów wiejskich przychodzą mieszkańcy i mówią, z czego możemy pozyskać pieniądze, czy nam pani pomoże? Zupełnie inne nastawienie jest tych ludzi, zupełnie. To jest tak widoczne, że tereny wiejskie u nas się tak uaktywniły i są chętne do działania w porównaniu do terenów miejskich, bo miasto to jest im trzeba wszystko dać na tacy, wymagają tylko. Więc Jak u nas to wygląda? Mamy 23 sołectwa, mamy 23 sołtysów, mamy 23 fundusze sołeckie, to jest ten plus, bo wtedy gmina gwarantuje w budżecie pieniądze z funduszu sołeckiego. To jest na miejscowość około, to jest od 5 do 15, do 20 nawet tysięcy, zależnie od liczby mieszkańców. I te pieniądze sobie sołectwa wydają na co chcą. Robią z tego też imprezy, kupują wyposażenie do świetlic, finansują zakup jakichś materiałów, jakieś prezenty na Dzień Dziecka. Co chcą, to robią. To są ich pieniądze, one są u nas w gminie, ale wydają je sołectwa. Jest uproszczona forma wydawania, nie trzeba tutaj zapytań ofertowych robić, przetargów, tylko rozeznanie rynku, jest dużo łatwiej. Mamy aż 65 stowarzyszeń, 32 kluby sportowe i to wszystko powstało w ciągu ostatnich 4-3 lat. I większość z tych stowarzyszeń jest na terenach wiejskich. My mamy taki pożytek publiczny w gminie i tam się składa wnioski do nas. Akurat jesteśmy po rozstrzygnięciu naboru i tam 3 lata temu wpłynęło 32 wnioski do gminy. W tamtym roku 72 wnioski wpłynęły do budżetu gminy. W tym roku już chyba blisko 80 wpłynęło i naprawdę uwierzcie, że to większość tych wniosków jest z terenów wiejskich. My mamy taką analizę, wsie mają oczekiwania, chcą coś robić i to one teraz przejęły tak naprawdę tą możliwość pozyskiwania pieniędzy, bo gmina no, na przykład nie ma środków w budżecie. Ciężko jest gminom pozyskiwać pieniądze, bo już mają też jakieś limity, mają wykorzystaną pomoc de minimis, mają z małych projektów też zablokowane już limity. Poza tym też już pracownicy już nie są w stanie nawet tyle projektów realizować. A stowarzyszenia na terenach wiejskich czy też w małych miasteczkach, te osoby są bardzo często już wykształcone, bo są mieszkańcami z miast pochodzącymi, bo nie będziemy ukrywać, że jednak gmina Oborniki Śląskie jest sypialnią Wrocławia. Są to osoby, które pracują zawodowo w urzędach różnego rodzaju, mają wiedzę, umiejętności i chcą to zrobić, chcą to wykorzystać dla naszej gminy i realizują te projekty. Nie boją się remontować świetlic, nie boją się zakupić wyposażenie, nawet budować świetlice. W tym roku, jak był nabór przez Urząd Marszałkowski z Odnowy Rozwoju Wsi w 2012 roku, u nas dwa stowarzyszenia złożyły projekty, jeden na budowę świetlicy za prawie 1 000 000 złotych. Stowarzyszenie, ja przypominam, że to jest stowarzyszenie. Te osoby z terenów wiejskich podpiszą weksel zabezpieczający realizację tego projektu. A druga wieś, która ma ogromne aspiracje, park będzie budowała. Jeśli im przejdzie wniosek. A jeśli nie, no to będą się starać do ministerstwa, do Urzędu Marszałkowskiego z pieniędzy już innych dostępnych. U nas te organizacje wszystkie zawiązały się w taki klaster obornicki, który wspiera je i tak naprawdę realizuje, jest takim pośrednikiem. Ten klaster zapewnił nam sukces w tym roku podczas finału Dolnośląskiej Wsi, bowiem to była taka druga Taki drugi podmiot w województwie, który działa na rzecz nie tylko jednej miejscowości, ale całej gminy. A to są na przykład zdjęcia z wizyty studyjnej realizowanej przez LGD. My, jak działamy w LGD, organizujemy wyjazdy, szkolenia i tam uczestniczą mieszkańcy z całej gminy, nie tylko naszej, ale też sąsiedniej. No i to są niestety, no niestety, dla Was niestety, ale dla nas stety, mieszkańcy terenów wiejskich. Oni się podejmują nowych wyzwań i chcą się czegoś uczyć. To jest akurat miejscowość Dobków, najpiękniejsza wieś w 2011 roku. Warto tam pojechać. Tam pojechać możecie za swoje pieniądze, ale możecie pojechać za pieniądze LGD, jeśli będziecie w nim należeć do niego. Na razie nie należycie, więc ciężko Wam tam pojechać. To jest Bystrzyca Górna, przepiękna miejscowość, która też jest terenem wiejskim i realizuje liczne projekty i nie wstydzi się tego, że jest miejscowością wiejską, a jej mieszkańcy, że są wieśniakami. Tereny wiejskie wszędzie jeżdżą, nawet do Warszawy, do prezydenta, bo był uroczystość dziesięciolecia odnowy wsi w województwie, w Polsce i także delegaci z Obornik Śląskich, tylko z terenów wiejskich pojechali do Warszawy. Realizujemy warsztaty, szkolenia. To są akurat działania z kapitału ludzkiego, ale też kapitał ludzki wspiera działania na terenach wiejskich do 5-10 tysięcy mieszkańców, bo działanie 9.5 jest przeznaczone dla terenów wiejskich głównie, więc też jest nam dużo łatwiej dostać pieniądze, bo mamy te dodatkowe punkty, których wy nie uzyskacie, jak nie będziecie terenami wiejskimi. Tutaj jest finał. Może kiedyś uda Wam się pojechać, jak zmienicie zdanie i zostaniecie gminą wiejsko-miejską na finał odnowy dolnośląskiej wsi, na przykład z miejscowością, która u Was będzie już terenem wiejskim i komisja, która przyjedzie do Was i pozna Wasze walory, doceni Was i się pokażecie na zewnątrz. A pewnie macie co pokazać, bo w takiej gminie pięknej, turystycznej na pewno są takie rzeczy, które by można było pokazać na zewnątrz. Przyjmujemy wizyty studyjne, to do nas przyjeżdżają na tereny wiejskie liderzy nie tylko z województwa, ale także z całej Polski. Tu akurat województwo śląskie do nas przyjechało. No i nasz gminny system wsparcia. Mamy ten fundusz sołecki, o którym mówiłam, mamy gminną odnowę wsi, konkurs grantowy w gminie, mamy koordynatora gminnego odnowy wsi, który pomaga i zawsze służy pomocą. Mamy pożyczki z gminy dla stowarzyszeń z terenów wiejskich. Mamy ten klaster pozarządowy i mamy pełnomocnika do spraw organizacji pozarządowych, który tak naprawdę zajmuje się głównie terenami wiejskimi.
No bo taka jest u nas akurat takie przełożenie. No i zewnętrzny system wsparcia, z którego Wy możecie skorzystać. Konkursy ogłaszane przez Urząd Marszałkowski z odnowy dolnośląskiej wsi, przedsięwzięcia promujące odnowę wsi, program rozwoju obszarów wiejskich. Z kapitału ludzkiego działania 9.5 na oddolne inicjatywy edukacyjne na obszarach wiejskich, to jest tylko na tereny wiejskie. Powiatowa odnowa wsi, punkty konsultacyjne dla mieszkańców w naszym LGD akurat są, ale tak naprawdę wszędzie one są. Moderatorzy odnowy wsi. Jak będziecie należeć do takiego programu, który się nazywa Dolnośląska Odnowa Wsi, wsie, które przystąpią do tego programu, będą musiały przejść takie warsztaty z moderatorami. Te warsztaty trwają 3 dni. Moderatorzy uczą Was wszystkiego od początku, jak napisać strategię rozwoju swojej miejscowości, poznacie mocne, słabe strony, zagrożenia i możliwości rozwoju, poznacie siebie nawzajem, a ci moderatorzy efektem tej pracy będzie taka sołecka strategia rozwoju, którą będziecie realizować w ciągu najbliższych lat, a moderatorzy będą mieć z Wami kontakt już tak naprawdę stały. Zawsze będziecie mogli do nich napisać maila, oni do Was będą wysyłać informacje, co się dzieje. Taki będziecie mieć system wsparcia zewnętrznego. Tak naprawdę za 1200, za 1150 zł, bo taki jest koszt warsztatów od miejscowości. A korzyści są ogromne, bo jak będziecie już w tej odnowie dolnośląskiej wsi, będziecie mogli dostawać pieniądze z odnowy dolnośląskiej wsi, to jest program coroczny, tam jest 30 tysięcy na budowę placów zabaw, na remont świetlic, na zakup książek do bibliotek, na zakup strojów ludowych. Oprócz tego są te przedsięwzięcia. Można zrobić witacze, tablice informacyjne, materiały promocyjne wsi, można zrobić szkolenia, można zrobić imprezy. Bardzo ważne są te materiały promocyjne wsi, bo taka miejscowość, gmina jak wasza, która atrakcyjna turystycznie, no musi mieć rzeczy, którymi będzie wychodziła na zewnątrz. Ulotki, albumy, nawet te długopisy z nadrukiem. To wszystko można zrobić przy 90% dofinansowaniu zewnętrznym właśnie wtedy, gdy wstąpicie do programu Odnowy Dolnośląskiej Wsi, ale musicie być terenem wiejskim. Nasze miejscowości mają pełno materiałów promocyjnych, widokówki, albumy i z tym wszędzie się pokazują podczas wyjazdów, szkoleń. Nasze miejscowości są rozpoznawalne. I to jest duże ułatwienie. Po co wydawać własne pieniądze, jak można wydać czyjeś? Ja tu przywiozłam takie albumy wydawane przez Urząd Marszałkowski, w których są przykłady dobrych praktyk i projekty realizowane przez gminy. I tutaj można się zapoznać. Z 3 lat.
Naprawdę tu są i kwoty, i beneficjenci. Jeszcze jeden. A tu jest katalog z kolei wydany przez naszą lokalną grupę działania z małych projektów, które są tak naprawdę imprezy, które odbywają się cyklicznie w gminie, w powiecie trzebnickim, w naszej lokalnej grupie działania przy pomocy środków unijnych realizowanych, właśnie z LGD głównie. I teraz środki, które pozyskujemy, to naprawdę są duże. Rocznie to jest, stowarzyszenia pozyskują nawet 200 tysięcy złotych na jedną wieś. To jest przykład wsi Kuraszków. To jest wieś, z którą jestem bardzo mocno związana. Tam jestem praktycznie już mieszkańcem. To jest wieś, która pozyskuje rocznie 200 tysięcy złotych na działania. I z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, z kapitału ludzkiego i z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich, ze wszystkiego. Ich te działania właśnie takie początkujące, te takie najłatwiejsze, czyli projekty z przedsięwzięć promujących ideę odnowy wsi, nauczyły, że można pozyskać większe pieniądze. Zaczęli od 5 tysięcy, poprzez 10, 20, a teraz już realizują projekty nawet 100-tysięczne. I się nie boją, bo wiedzą, że to można realizować i jest pomoc z zewnątrz. No i budujemy ogólnie place zabaw, wyposażamy świetlice wiejskie, remontujemy świetlice, kupujemy stroje dla zespołów ludowych, remontujemy obiekty. To są z odnowy dolnośląskiej wsi, a z programu rozwoju obszarów wiejskich głównie budujemy świetlice i rewitalizujemy parki. Z dużych projektów to był Klub Rolnika w Wilczynie. Tutaj widzicie koszty, to są spore pieniądze i zawsze te pieniądze wracają później do nas po rozliczeniu i możemy realizować kolejne inicjatywy. Tutaj jesteśmy w trakcie budowy targowiska. Akurat wy mogliście brać udział w tym naborze. Nie wiem, czy realizujecie, czy też nie targowisko. No niestety też się nie udało. Ale wszystko przed wami, bo z tego co wiem, na pewno w nowym okresie programowania będzie program odnowy, odnowa Dolnośląskiej Wsi też będzie, ale program z programu rozwoju obszarów wiejskich będzie odnowa i rozwój wsi. No i lokalna grupa działania. To jest naprawdę fajna sprawa. A wy, mając taką lokalną grupę działania obok, nie korzystacie z tego. Po pierwsze, akurat wasze stowarzyszenie ma to wsparcie dla lokalnych przedsiębiorstw. Mają taki punkt, w którym można sprzedawać swoje produkty. No chyba z zewnątrz nie przyjmą producentów z gminy, która nie jest członkiem lokalnej grupy działania. Jak przystąpicie do lokalnej grupy działania, będziecie wspierani przez lokalną grupę działania.
Tutaj pani zaraz na pewno o tym powie. Naprawdę warto. Tam jest 100% dofinansowania z funkcjonowania i te pieniądze są na tereny wiejskie i nie tylko. Można być członkiem lokalnej grupy działania i podejmować decyzje, co się robi w regionie. U nas w terenu wiejskim jest 23 miejscowości, z tego 17 jest już w programie Odnowy Dolnośląskiej Wsi i kolejne 3 przystąpiły, więc już mamy 20 wsi na 23 w programie Odnowy Wsi i to są wszystkie miejscowości bardzo aktywne, które chcą działać, chcą odpowiadać za swoje działania i chcą się przyczynić do sukcesu całościowego, nie tylko terenów wiejskich, ale także i miasta Oborniki Śląskie. Więc jak zostaniecie gminą miejsko-wiejską Piechowice plus 4 miejscowości wiejskie, czy też jedna, no, będą korzyści i będą, jak ludzie zobaczą, że jest taka możliwość, zaczną to robić, będą pozyskiwać pieniądze, będą się uaktywniać i później będą działania także w mieście. Więc nie musicie się bać tego, że miasto straci na swojej randze i na znaczeniu. Tak nigdy nie będzie, bo wieś bez miasta nie istnieje, bo jednak wszystko jest w mieście. A miasto może tylko zyskać, bo my akurat jako Oborniki Śląskie nie mamy 5 do 5 tysięcy mieszkańców w takiej sytuacji, tylko jesteśmy większym miastem, więc nie mamy możliwości już realizacji rzeczy, działań z pieniędzy zewnętrznych z programu rozwoju obszarów wiejskich. A wy będziecie mieć tę możliwość, bo jak odłączycie 4 miejscowości, będziecie miejscowością 3, będziecie mieli chyba poniżej 5 tysięcy mieszkańców. No i u nas właśnie te obszary wiejskie, te wsie aktywne, tak najbardziej, odnoszą największe sukcesy. Kuraszków w 2010 zajął drugie miejsce w konkursie Najpiękniejsza Wieś. W 2011 Osolin drugie miejsce w konkursie Najpiękniejsza Wieś. W 2011 trzecie miejsce jeszcze Kuraszków zajął też jako najlepszy projekt. A w 2012 roku mieliśmy pierwsze miejsce dla Węgowa, pierwsze miejsce dla Bagna. No i w 2013 znów się szykujemy, ale jeszcze nie mogę zdradzić, z jakimi miejscowościami, ale na pewno. No i u Was to też może być.